Siemano! Dzisiaj lecimy z drugim odcinkiem z Daily u Stacha. A no, a w dzisiejszym odcinku lecimy z Fortnite'em. Ja go odpalam po raz pierwszy od uu, chyba miesiąca. No, coś takiego. Około miesiąc mija od pierwszego razu, kiedy... Znaczy od pierwszego razu. Po raz, pie, po raz ponad miesiąc mija od czasu, kiedy wchodzę do C S, y, C, do Fortnite'a, przepraszam, bo C S G O to często gram w C S teraz, ale pierwszy raz gram w Fortnite'a od, no, od miesiąca ponad. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co się zmieniło? Zobaczymy sobie razem. A, dajmy ratowanie świata tryb. O, dajmy ratowanko. Odbiorę, nie wiem. Nie patrzę. O, osiemset fodolców, to może coś kupię. I pamiętajcie, wpiszcie w ogóle kod tatko myślnik Artus w sklepie. Patrzcie, tutaj macie item shop i taka piękna zakładka Support the Creator. Macie taki kod najlepszy. Moim zdaniem to jest, no nie ma lepszego kodu jak, niż wpisanie ten tatko. Później robicie sobie myślnik i Artus. Patrzcie, tatko myślnik Artus. No. Ta, o, teraz lepiej widać. Tatko, myślnik Artus. No kurde, no jak nie kochać tego kodu? I patrzcie, naciskacie accept, potwierdza wam i macie kod tatko, myślnik Artus, wspieracie mnie z każdym zakupem, a moim zdaniem to jest genialne. Ten skin jest zawalisty. Co dzisiaj w sklepie? Jakieś takie cosie. Major Lazer. Ja pierdzielę, przepraszam widzowie. Jest jakieś takie głośne. O, Out West jest. Yy, no, to dzisiaj po prostu wam pokażę trochę moją szafkę. I może zagram sobie później jeszcze jakiś jeden meczyk. Może sobie ją kupię, bo ona jest tak ładna. Też może sobie wam jakiegoś... Hmm. No, zróbmy tak, że yy, musicie zasubskrybować ten kanał, dać łapkę w górę i napiszcie w komentarzu yy, marchewka, to wyślę wam y, jakiego, y, jakiś prezent w Fortnite. Czyli pamiętajcie, subskrypcja, y, łapka w górę oraz y, subskrypcja, łapka w górę, no i oczywiście y, komentarz marchewka. No i musicie mieć wpisany mój kod y, w sklepie Fortnite. No i dostaniecie jakiś prezent. No ale wpiszcie w komentarzu marchewka, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dostaniecie jakiegoś skinka. O, albo cokolwiek dostaniecie ode mnie. Dobrze, a ja wam pokażę moją szafkę, to zaczniemy od malowań. Wiem, nikt, nikt nikogo nie obchodzą malowania, tylko po prostu tak sobie przeskipujemy, no tutaj takie karnetówki i tak dalej. Mam No, te malowanie kupiłem. Ciekawostka, mi z klikiem je kupiłem, bo chciałem popatrzeć sobie i przez przypadek kliknąłem, a jeszcze nie wiedziałem, że wtedy można odkliknąć. No i no. No i tak to wyszło, że no, że zostało ze mną, bo już ja by wiedziałam, że można odkupić, ale nie miałam aby odmalowanych. Dobra. No, emotki tutaj to wszystko, no ale to chyba wam po prostu pokażę emotki moje wszystkie. O, emotki. No takie karnetówki, cyk, jakieś o boogie downy za tego, za Konga, taki O G w miarę mi się wydaje. Rolex to kupiony, mój jeden z pierwszych chyba kupionych. Mm, hot, o, Hot Mara to jest mega O G, nie wiem czy, jak, napiszcie w komentarzu, czy pamiętacie, yy, dlaczego była ta emotka. I skąd było, można było ją dostać i ile kosztowała. Yy, no to też kupiłem przez przypadek. Infinity Daba, przyznam się. Yy, Tomato to też, yy, przez... nie, to akurat specjalnie kupiłem, bo to fajna emotka dla mnie się zawsze wydawało. Patrzcie, że cyk, macie tutaj na ryj jej spada. No, yy, zawsze lubiłem takie o klimaty. Yy, no. Tippy tap. Oczywiście jakby z tym to, że klimaty jedzeniowe, a nie, że, yy, że na twarz coś spada komuś. Yy, Coin Club, a to, to, to nie, to myślę, że to fajne. I to jest tego. Opa, i wyjdzie. No i wyszło. I no to jest y, emotka fajna, czy to zawsze wychodzi? A nie, widzicie? Wyszło za pierwszym. No, y, y, takiego flossa fajnego posiadam. Znaczy, no niestety nie jestem O G playerem, nie posiadam zwykłego, no ale taki też może być. Yy, o, rączki to, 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 to dostałem w prezencie. Co tu jeszcze? O, bajerka i nożyce kupiłem. I... O, Tech Delve, nie wiem, czy... Ja, to tak dawno temu. No i da, no i to to wszystko. No to teraz lecimy do, no może nie, do lotni. No parasolki to nie jestem zbyt dobrym graczem i jakby grałem od czwartego sezonu, ale parasolkę dopiero zdobyłem w siódmym za wina. Tak, nie śmiejcie się ze mnie, proszę. No, a tak od dziesiątego, który to jest? Tak, od jedenastego sezonu robię w każdym sezonie wina, aby w dziesiątym nie mam wina, ani w dziewiątym, bo yy, wtedy nie grałem. No to miałem taki etap, że nie grałem wtedy yy, w Fortnite'a. No ale mam, od, czyli może wtedy zdobyłem, ale mam dziesiąty, yy, jedenasty? Nie, to, to, sorry, to jest jedenasty, yy, tu mamy dwunasty, tu mamy trzynasty, tu mamy czternasty, tu piętnasty, tu szesnasty. Yy, tak, mam ratowanie świata. No widzieliście chyba na początku, no mam te takie fajne rzeczy za ratowanie. No takie o lotnie O G to są takie stare, pamiętam, że kiedyś miały to takie właśnie na środku taki jakiś pędzel jakby, takie, no, taki dzyndzek, a teraz y, są puste w środku. O. Kiedyś były fajniejsze lotnie.
Y, to jest fajna lotnia, taka jedna z pierwszych takich. Y, to też. To jest spoko. Co jest jeszcze fajne? Y, to jest chyba pierwsza lotnia, na której się w ogóle stało. No ale ją każdy ma. To to już te Marvelowe. To ona jest spoko. To to w ogóle nie ta gra, bo to raczej P U B G niż to. Może poczekajcie, jeszcze ściszę trochę, bo chyba dalej jest za głośno. No. Lepiej. No to teraz kilofy. No i dobra, no to mam ten, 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 o, defaultowy, sobie wziąłem, no to są te zaratowanie. Yy, lampy mam, lampa jest sztos, wygrałem na turnieju, no fajny naprawdę kilofek. Polecam, co fajnego. No to jest yy, z pakietu. Yy, co to też z pakietu? To było w wyzwaniach. To kiedyś bardzo popularne było. O, to jest O G Kilof, bo to jest z ósmego sezonu. Czy... To, to były pierwsze podwójne zbieraki. O, pamiętam, jak one wchodziły, ale to był szał. Yy, kosa, no to, no to oczywiście Reapera po-, muszę mieć, bo jest zajebisty. Yy, no to to było darmowe, więc nie mam się co flexować. Yy, no to, to były chyba, to, tak, to był pierwszy kilo, z którego się tak wyjmowało za pleców, z animacją było. Yy, o, katana. Szczerze, kupiłem tą katanę tylko, znaczy kupiłem skina, który jest z tą kataną tylko właśnie dla tej katany, no ale jest y, sztos. No mam taki O G, on był fajny w miarę ten kilof, mi się podoba przynajmniej. No, no i to już takie raczej każdy ma. Yy, plecaków, no no, no pokażę plecaki, bo już robimy pokazek szafek, to pokażę całe wszystkie. No mam, to jest bez zestawu kupione po prostu, bo mi się podobało. Yy, no, no, może nie będę tak przelecę szybko, żeby wam nie spoilerować skinów, no o, dobra. No i popatrzmy na skinki, no widać, że mam bohaterkę, to idźmy na sam dół. Mam dwa zielone skiny, ten wygrałem w turnieju, ten aurę, no to kupiłem, no ale aura to sztosik. E, to był pierwszy darmowy skin. E, no piłkarkę, no to mam tą starą, pr-, pierwszą piłkarkę, ale szczerze ona jest dla mnie ładniejsza niż ta, y, te nowe. E, no to te pakiety. Y, ten skin, dla którego to jest ten właśnie, ten co ten plecak, ta katana była. Y, no bananek, o, ale o, to jest O G skinek, bananek, o no. No, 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 f-, fajny skinek, da. Snyder, no to też jest O G w miarę.
Co tutaj mam? No o, Le... A nie, Lexa nie. No Lexa no to każdy ją ma, ale jest w miarę spoko, choinka też. No i mój kolejny kupiony skinek, czyli yy, oto ta pani królisia. Szczerze, jest spoko, ale, mo ale jak to się mówi, zawsze mogło być lepiej. Ale nie, no grywalna mega, mi się podoba. To jest O G skin, bo to jest siódmy sezon, tak? Nie, ósmy. No ale i tak jest super. To jest siódmy sezon. No, on tu pakiet skletowy, pamiętam mój pierwszy, który kupiłem. Co tutaj mamy? O, ona jest takim totalnym sztosem, bombowe barwy, tylko to taka wersja ta, że o, można sobie zmieniać. No, ona to jest totalny szef, to szczerze, szefuncia, no, szefuncia, no. Kozak. Co dalej? No tutaj, no to te Marvelowe skiny, mam ninja. Chyba to jest zakup, którego najbardziej żałuję, bo ninja jest, no, do dupy. Nie podoba mi się ten skin w ogóle, no ale jak już go kupiłem, no to no, jest w szafce, bo myślałam, że jest fajny, ale nikt nie gra chłopakami i jest do dupy. Yy, no to, to jest ratowanie. To trzeba było robić zadania w ósmym sezonie, żeby go dostać. Pamięta, kto pamięta, ten pamięta, że w, w pierwszym rozdziale były zadania o skina dodatkowego. No tutaj bohaterka, no to no, nie wiem, jakaś pierwsza lepsza, to też fajny skinek, taki w miarę O G. W ogóle wymaksowany na maksa, wszystko mam. Co jest yy, fajną w miarę rzeczą. No i ostatni kupiony skin to jest Blaze. No, przyzwoita bardziej kupiłem ją chyba dlatego, że był hype niż... Nie no, szczerze mega ładna, tylko to jest tak, że kiedy jest na coś mega hype, to wydaje ci się, że to jest dużo ładniejsze niż jest w rzeczywistości. Jak kupiłem, to już przestałem nią aż tyle grać, ale cały czas jest spoko. No i... Ale ja bym miał pokazać moje ulubione rzeczy, wam pokażę wszystkich. To skiny moje ulubione, w którym najczęściej gram. Znaczy ogólnie ulubione. Ostatnio kupiłem, bo ja nie kupiłem kiedy, ja kupiłem ostatnio, kiedy były te, więc jej nie będę się badał, bo jest w miarę spoko, no ale no dlatego nią gram, ale dawno nie wchodziłem. Dobra, no o, no to myślę, że top, top trzy wymienię. No to piłkarka. Yy, ona na pewno, te bombowe barwy i no i myślę, że Aura. No Aura, y, piłkarka i bombowe barwy to są moje top trzy skiny, takie kupione. A tak to jeszcze bardzo lubię grać yy, Lexią. No i bananek, do banana mam sentyment. No, więc to są takie topy. A kilofy to mój zdecydowanie ulubiony to jest no Katana. No Katana na, y, top jeden, y, ale Reaper też jest spoko. Lampa, te są fajne kilofy.
Ten jest spoko, te są spoko. Ogólnie. No i to chyba koniec tych spoko kilofów. No, no to tak wyglądała moja szafka. Pamiętajcie, no już dwanaście minut to nie będę nagrywał jakiejś gierki. Pamiętajcie, wpiszcie w sklepie yy, kod Tatko myślnik Artus, yy, dajcie subskrypcję na tym kanale, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu marchewka, tak. Marchewka, a jak napiszecie marchewka, to wybiorę tam kogoś tam, no zrobię jakieś losowanie i ten, kto wygra, ten yy, wyślę mu jakiś prezent ze sklepu. Więc yy, no, pamiętajcie, tutaj najlepszy kod Tatko myślnik Artus, akcept, w komentarzach marchewka, łapka w górę, subskrypcja i ja się żegnam. Nała.